Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam wszystkich w filmie na Puchary Europejskie. Będzie Liga Mistrzów, Liga Europy, Liga Konferencji. Wtorek, czwartek standardowo. Rewanże. Zapraszam Was do oglądania, ale najpierw
Partnerem kanału jest firma LVBet. Są to zakłady bukmacherskie legalnie działające na terenie naszego kraju. Mają fajne pakiety powitalne, jest to 2000 zł, jest również weryfikacja w Ekstraklasie. Zbijają podatek po rejestracji przez miesiąc czasu, a więcej informacji na temat promocji macie na stronie właśnie LVBetu. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a przy rejestracji używajcie kodu SPORTPREDICTIONS.
Zaczniemy standardowo od meczów Ligi Mistrzów. Mecz Paris Saint-Germain z Arsenalem. Pierwszy mecz dość niespodziewanie wygrało PSG 1-0. PSG grało na wyjeździe, tak więc ma dość mocną zaliczkę. Ale tutaj, jak widzicie, jeśli chodzi o cały wynik, obstawiamy remis. Remis, czyli 3,50, za to płacą ładnie. No i mimo wszystko promocja drużyny gospodarzy. Co można jeszcze dodatkowo obstawić w tym meczu? Fajne rozwiązania widzimy, jeśli chodzi o połowę z większą ilością bramek. I według nas będzie to pierwsza połowa, ładnie za to płacą, bo jakieś 2,15. 11 z 21 bramek wyjazdowych w meczach Ligi Mistrzów Arsenalu w tym sezonie padło właśnie w pierwszej połowie. No i dodatkowym typem jeszcze można wrzucić, że Arsenal strzeli pierwszego gola. Dlaczego? Bo PSG traciło pierwszego gola w 4 z 7 domowych meczów Ligi Mistrzów w tym sezonie. Tak więc widać, że jest na to podatna i tak moim zdaniem będzie. Uważam również, że będą to wyniki mocno duże, znaczy obfitujące w bramki. Remis, ale remis overowy, czyli taki zaczynający się od 2 do 2. Dość niespotykane mogą być jakieś wyniki typu 3-3, ale uważam, że Paryż grając u siebie przejdzie ostatecznie. Kolejny mecz Ligi Mistrzów to Inter z Barceloną. Tam był Saigon w pierwszym meczu, bo wynik 3-3 i myślę, że tu będzie dogrywka. Będzie dogrywka i mogą być nawet rzuty karne. Uważam, że będzie duża wymiana ciosów i też remis. Za remis płacą 3,75 i będzie to ten remis z tych wysokich remisów, tak więc przygotujcie się na fajnie dużą ilość bramek w obu meczach Ligi Mistrzów. Przejdźmy sobie do Ligi Europy. Bodo Glimt grał u siebie z Tottenhamem. Pierwszy mecz Bodo przegrało 3-1. Rewanż grają u siebie, ale uważam, że Zbyt mocno się otworzą, bramkę strzelą, ale myślę, że mocno się otworzą na tyle, że Tottenham strzeli tych bramek więcej i wygra. 2,15 płacą na Tottenham i nie będzie czego bronić. Za to była niespodzianka w tym drugim meczu Ligi Europy, bo Manchester United wygrał z Bilbao na wyjeździe 3-0, co mnie bardzo zdziwiło. Teraz grają w Manchesterze, czy Bilbao odrobi trzybramkową stratę? No z Manchesterem aktualnie wszystko jest możliwe, ale Bilbao też nie jest w jakiejś fenomenalnej formie, by te trzy bramki odrobiło. Uważam jednak, że mecz wygrają. 3,40 płacą, są niefaworytem w tym meczu. Uważam, że wygrają, ale w wyniku przewagi trzech bramek niestety raczej, znaczy nie wiem czy niestety, po prostu nie dogonią. No i Liga Konferencji, gdzie nie ma już polskich zespołów, no ale w tej fazie, no to czego byśmy się spodziewali. Fiorentina gra z Betisem. Pierwszy mecz 2-1 wygrał Betis, teraz grają we Włoszech, ale uważam, że tutaj Fiorentina polegnie u siebie. 3,65 na niefaworytów płacą. Niefaworytem w tym meczu jest Betis Sevilla. Kurs naprawdę satysfakcjonujący. Myślę, że otwarcie będzie duże. No, Fiorentina będzie goniła. Bramkę również może strzeli, ale uważam, że Betis tutaj skutecznie skontruje i wygra w całym meczu. Chelsea gra z Djurgården i tak naprawdę po pierwszym meczu jest wszystko załatwione. Znaczy sprawa awansu jest załatwiona, no bo myślę, że Chelsea spokojnie tutaj przejdzie. 4-1 w pierwszym meczu Djurgården bramkę strzeliło, no ale to chyba tylko tak na pocieszenie. Uważam również, że tutaj, mimo że Legia wygrała z Chelsea w Londynie, to Djurgården Chelsea nie wygra. 1,35 płacą za zwycięstwo Chelsea i uważam, że tak się to zakończy. Na kuponach umieściłem Wam obie strzelą w meczu Fiorentina z Betisem i over bramkowy Bodo Glimt z Tottenhamem. Na drugim kuponie mamy overa bramkowego Manchester United z Bilbao i powyżej 1,5 bramki w meczu Fiorentina z Betisem. Trzeci kupon to znowu obie strzelą. W przypadku Interu Mediolan z Barceloną, bardzo niski kurs, i Paris Saint-Germain z Arsenalem. Takie trzy kupony na puchary europejskie. Moi drodzy, dla Was challenge. Challenge zapowiadany. Będziemy startować 9 maja. Będzie to bardziej rywalizacja wiedzy, takiego analitycznego myślenia. Będziecie mogli sprawdzić swoje umiejętności w analizie sportowej. Fajnie to na pewno wynagrodzimy. Liczy się przede wszystkim logika, wiedza analityczna. Po szczegóły zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. Zamieściłem krótką informację na karcie społeczności. Regulamin mogę Wam przesłać mailem, jak tylko do mnie napiszecie, zobaczycie, o co chodzi w challenge'u. Ja Was serdecznie zapraszam do kontaktu na sportpredictions.pl@gmail.com i do rywalizacji przede wszystkim z nami.
Moi drodzy, powoli będziemy kończyć. Tutaj macie jeszcze spotkania do Ligi Typera. Widzimy się, znaczy słyszymy się w kolejnym filmie na Top Ligi Europejskie pod koniec tygodnia, bo w piątek rano, bo w czwartek wieczorem, w zależności jak film nam wejdzie na serwer. Do nas kontakt sportpredictions.pl@gmail.com. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli możecie, subskrypcję dla kanału i do usłyszenia w kolejnych filmach.